Hej, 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 siemka. I to jest Hide and Seek na serwerze Loa, czyli mysg.pl i tak i ten IP i tak w opisie. I jest to perspektywa, była już perspektywa szukającego, teraz będzie perspektywa chowającego się. I myślę, że no, nie będzie nam nikt dawał, że tak powiem, fory. O. A ta, aj, zapomniałem, że woda bije. Tak. Tutaj woda bije, o tym zapomniałem. Tak. Myślę, że najlepszym sposobem było po prostu się tak skampić tu gdzieś. Chyba że ktoś ma jakiś lepszy pomysł, ale nie, na pewno nie ja. Nie mam po prostu lepszego pomysłu. W pół bloki nie można się przemienić. Tak. Wow, już <laughs> nie, myślałem, że to jakieś zlagowane. Dobra, więc tak. Nie wiem, czy słyszeliście tą muzyczkę, jeśli tak, to sorry, ale nie wiem w ogóle, co to jest. Tak mówiąc szczerze. Krowa. Mógłbym się w ciebie zmienić. Ale nie chce mi się w zasadzie. No. A tak, miałem... Mam tutaj itemy stałe, to znaczy, że ten miecz mogę zmienić sobie formę na dowolną rzecz, tylko tam to nie mogą być półbloki i tak dalej. No tak. A sobie to kupiłem. Z jednego snowballa mam, który i tak teraz w zasadzie na nic mi się nie przyda. Ale niech będzie. Nie mogę się w kobla przemienić? Co to jest? Mossy cobblestone? Jest. No.
No. I nie wiem, chyba będziemy się tu kampić do końca gry. Albo, szczerze mówiąc, ja wam tutaj jeszcze tak dosłownie minutkę wytnę, więc no, widzimy się po tym. Widzimy się po cięciu. Dobra, więc już jestem, dalej tutaj jestem. Czterech szukających i ośmiu chowających, więc <laughs> jest w zasadzie bardzo dobrze. Jestem tutaj, przypomnę, tym tutaj bloczkiem. Tak, tak wygląda. Taki jaki mam na głowie. A w zasadzie nie mam na głowie żadnego. No, przez chwilę znika, da się to zbagować łatwo. Dobra, walnę tu fajerwerka. Ale i tak myślę, że nikt nie zauważy. O, ktoś napisał, że idzie. Ale nie wiem, kto idzie i w zasadzie <laughs> nie wiem, czy tu się po prostu opłaca po prostu siedzieć, bo to jest tylko... Ja się tutaj czuję, że po prostu marnotrawię siebie. O, szukający został zabity. O. Dobra. W sumie to jest bardzo dobra kampa i... Szybko, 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 zanim tu pójdą. Ej, <laughs> wow, oni tego nie widzieli, dobra. Wystrzelę fajerwerka, ale... Chciałbym tutaj kogoś spunktować. Kurczę, ale mi się chce go uderzyć.
Ja cię, on nic nie zauważył. Ha, dobra. Lekka podmianka. Ja cię kręcę, on nic nie zauważył. <laughs> Nie! To jest po prostu mistrzowska ręka, nie. Po prostu mistrzowska ręka. Ja mu jeszcze na złość tutaj wystrzelę fajerwerka. A, dobra, on poszedł i tak w drzewo. <clears throat> Nie, aj. Kurczę, w ogóle się tego nie spodziewałem. Ale to co? To będzie tyle, bo ja już nagrywałem perspektywę szukającego. Więc to tyle. Subskrybujcie, łapkujcie, udostępniajcie i no tyle. Hej!